Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Subiektywnie. Dzisiaj będzie texture pack, taki, o którym mam trochę mieszane uczucia, jednak stwierdziłem, że okej, on już jest na takim etapie rozwoju, że bardzo chętnie mogę o nim nakręcić subiektywnie. Nie mam zielonego pojęcia, kto może na nim grać. W sumie też się specjalnie się rozglądałem, a również nikt mi się nie rzucił w oczy. A texture pack ten jest to texture pack o nazwie T42 HD Texture Pack. T42 to jest skrót od niku autora. I texture pack jest w rozdzielczości 64x64, jak również chyba jest dostępna paczka 32x32, plus texture pack posiada wsparcie, no na razie częściowe, do większości modów Feed the Beasta. Tak, autor chyba go robi pod tym kątem. Jednak nie jestem pewien. Sam texture pack to jest ciągle jeszcze work in progress, co prawda już jest tak z grubsza zrobiony, że można na nim grać zarówno na wersji podstawowej, jak również z modyfikacjami i ściągniętymi, pobranymi wsparciami do nich. Tak, jak również update'y wychodzą dość często, wbrew pozorom, zdecydowanie częściej niż do Nobody's Packa. <coughs> Dark. <coughs> Tyle w temacie wstępu. Myślę, że możemy zacząć. Texture pack, co sobie też od razu widać na pierwszy rzut oka, jest taki troszkę częściowo, nie jest zbyt ciemny, nie jest zbyt jasny, jednak jest z grubsza, powiedzmy sobie, realistyczny. Można by więc go dorzucić do tej szufladki z texture packami z rodziny Realistic. Co prawda nie wszędzie wyszło to najlepiej. Jak widzicie, paczka dynamitu wygląda z boku, wygląda całkiem nieźle. Co prawda mało realistycznie z tym napisem na poszczególnych laskach. Od góry wygląda dobrze, ale tylko laski z lądem. No bo ta ramka już wygląda słabo. Tort również mógłby być moim zdaniem lepszy. Co prawda w przekroju wygląda jak ciasto drożdżowe z... to są chyba maliny. Z malinami na wierzchu, jednak efekt też nie jest aż taki super hiper. Jednak ogólnie, no wiadomo, co kto lubi. Szkło. Szkło wygląda przyzwoicie, zarówno i ramki, i ten taki śmieszny efekcik tego refleksu na krzywiźnie tafli. Tak, to widać moim zdaniem, że to jest szkło. Nie wygląda jak kraty. Kraty niestety, dobra, powiedzmy, kraty wyglądają jak kraty, widziałem gorsze. Jednak i tak oberwały z tytułu, że są to kraty.
Endstone, nie mogę się oprzeć wrażeniu, że jest to tekstura taka defaultowa, bardzo podniesiona, z wysokimi detalami i w ogóle. No ale wiadomo, realistic, czyli powiedzmy faktura wygląda jak default, ale same tekstury są wysokiej jakości, co jest niewątpliwym plusem. Nawet oczy wyglądają fajnie. Może ten świetlny refleks jest trochę za bardzo. Portal do Netheru. No, wow! Fajna animacja, fajna animacja. Może trochę nietypowo, bo z dołu do góry, ale powiedzmy, że daje radę. Cząsteczki również są fajne. Kowadło cierpi na kompleks zużycia, czyli kolejne kowadła w kolejnych stopniach rozkładu. No owszem, widać, że rozkład postępuje, <laughs> jednak niestety to jeszcze nie jest to, o czym myślałem. No może kto wie, może to wystarczy, ale te pięknięcia mogłyby być jakieś takie bardziej wyraziste, jeśli o mnie chodzi. Jeśli chodzi o głowy wszystkich po kolei mobów, to tu jest coś, jakaś wpadka, głowa zombiaka trochę jeszcze chyba jest niedorobiona. Pozostałe głowy, głowa Steve'a jest defaultem, Creeper jest straszny, no głowy szkieletów mogą być. Promień z beaconu nie jest defaultowy. Tak, to jest niewątpliwa zaleta, aczkolwiek na dłuższą metę wygląda, no ja wiem, dobra, powiedzmy, wygląda fajnie. Jest fajnie, bo jest gruby rdzeń, wiadomo, który się kręci, tego nie można przeskoczyć, ale naokoło jeszcze ma tak jakby poświatę, jest dodatkowo wewnątrz takiego bardziej przezroczystego słupa, to jest fajne. No i oczywiście ładnie się komponuje z tą kostką, z której on, nie wiem, wystaje. Sekcja Redstone'a nie jest jakoś specjalnie, no specjalnie specjalna, o której bym chciał powiedzieć. Może raptem czerwone pochodnie, muszę przyznać, że w taki oto sposób, jak one wyglądają w tym przypadku, są ładne. Są ładne, dobrze wyglądają, jest to dość nietypowe w porównaniu z pochodniami zwykłymi, które wyglądają po prostu źle. Te czerwone pochodnie w momencie, kiedy są zgaszone i w momencie, kiedy są zapalone, wyglądają po prostu fajnie. Tak jakby to była naprawdę jakaś lampka na, nie wiem, na jakimś rdzeniu, na jakimś pręcie z izolacją dodatkowo, ewentualnie na samym pręcie, to zależy. Jeśli chodzi o lampy redstone'owe, no to tutaj jest dobrze. Lampy w momencie, kiedy są zapalone, widać, że są zapalone, czyli niewątpliwie z mojej strony plusik dla tego texture packa. Nie mam tego problemu, co w kilku innych. Może sam wygląd ramki mógłby być lepszy, ale to jest lampa, tak? Widać, że zapalona się świeci i to jest dobrze. Jeśli chodzi o takie rzeczy jak śnieg i lód, no to śnieg, nie wiem, mam mieszane uczucia, wygląda dziwnie, tak jakby to nie był śnieg, tylko jakieś rozsypane na przykład wapno, a lód wygląda, jakby to był lity blok. W ogóle właściwie Chyba nie ma żadnej przezroczystości. Z tego co widzę, wygląda jak jakiś polerowany marmur, taki szary. Dziwnie. Gąbka jest chyba podniesionym defaultem albo coś w tym stylu. Jeżeli chodzi o dirt i grass, no to nie są najładniejsze bloki dirtu, jakie w życiu widziałem, więc też niestety w plecy. Kamień wygląda pozytywnie i cobblestone też wygląda pozytywnie. No, powiedzmy, widziałem lepsze, ale nie jest źle. Piasek wygląda, chciałbym powiedzieć, jak śnieg i chyba bym się dużo nie pomylił, z tym, że jest odrobinę bardziej żółty. Natomiast gravel, no już wygląda jak to, do czego jesteśmy przyzwyczajeni, czyli do żwiru. Czy mi się zdawało, czy ja tutaj gdzieś miałem jakąś taką dziwną kostkę, która była znikąd? Nieważne, tutaj mamy glinę, która wygląda jak czerwona glina, taka wyschnięta na dnie na przykład, nie wiem, jeziora, rzeki, kałuży. Netherrack wygląda słabo, nie jestem pewien dlaczego, ale wygląda również znajomo. Tak czy inaczej, wygląda słabo. To jest obsydian, to już wiemy, to jest czarne. Mycelium, nie. Bedrock. Bedrock jest zielony i nie wygląda jak bedrock, również nie jesteśmy przyzwyczajeni. Endstone wygląda trochę jak default, podobnie jak w przypadku endstone'owej ramki. To jest natomiast glowstone, który wygląda fajnie, tak, fajnie. Ta tekstura jest no, ładna, za dużo razy słowo fajna używam. Jest ładna, faktura jest przyzwoita, dobrze to wygląda w momencie, kiedy te bloki ze sobą sąsiadują. Jednak w tym przypadku również ten glowstone, no w momencie, kiedy jest blokiem, niespecjalnie wygląda, jakby się świecił. Może powiedzmy, że jakbym zobaczył coś takiego wystającego z sufitu, to bym się domyślił, że to jest glowstone i że ten blok się świeci nawet w momencie, kiedy jest dzień. W momencie, kiedy jest noc, no to wygląda dalej tak samo. Poza tym, że daje światło, nie widać tego efektu, że ten blok się świeci. Nether, cegły netherowe, czyli netherbricki. W porównaniu do zwykłych cegieł, fakturę mają powiedzmy tą samą, nawet taką samą, tylko że w tym przypadku są trochę ciemniejsze. Wygląda to dobrze, nie powiem. Zwykłe cegły, poza tym, że wyglądają jak zwykłe cegły w wmurowanej ścianie, jednak wyglądają zdecydowanie gorzej niż te netherbricki. Może to jest spowodowane raptem kontrastem. Jeśli chodzi o rudy, jeżeli miałbym zrobić znowu ranking, najsłabiej wypadnie ruda żelaza. Wygląda trochę niemrawo. Złoto, powiedzmy, bardziej bym pomyślał, że jest to rozlana rtęć, ale <laughs> rtęć jest trochę bardziej szara niż żółta, powiedzmy. Węgiel jeszcze daje radę. Redstone to są takie, ja wiem, kamyki jakby zamurowane. Tutaj mamy lapis lazuli, który wygląda całkiem nieźle. Diament, który znowu wygląda jak kałuża. Nie powiedziałbym, że wygląda tak samo jak złoto, ale wygląda słabo. No i szmaragdy wyglądają zdecydowanie lepiej niż diament w tym przypadku.
Bloki natomiast, no to tutaj tak, tu mamy blok szmaragdu, widać, że to jest blok szmaragdu. To jest blok diamentu. Ja tu widzę taką strukturę krystaliczną, czyli okej, powiedzmy, że może być to blok diamentu. Lapis lazuli wygląda gorzej, coś tutaj zdecydowanie autorowi nie wyszło, bo w momencie, kiedy ten blok stoi samotnie, to daje radę, ale już w momencie, kiedy tworzy ścianę, to wygląda źle. Blok złota, powiedziałbym, że wygląda jak blok żelaza, w sumie wygląda jak blok żelaza, jest raptem tylko żółty, jednak ta faktura pasuje zdecydowanie bardziej do bloku żelaza niż do bloku złota. Plus zdecydowany za sadzonki. Również tutaj sadzonki wyglądają, każda sadzonka wygląda inaczej, nie ma takiego problemu jak w kilku innych texture packach, że no po prostu tak, te sadzonki były wszystkie takie same, różniły się tylko kolorem. Niestety jest problem z deskami. Deski również posiadają tą samą fakturę, wszystkie. Niestety dodatkowo mają takie zbyt, no ja powiedzieliśmy, mdłe kolory. Czyli to mamy deski dębowe, to mamy deski sosnowe. Jak widzicie, deski sosnowe są tylko nieznacznie ciemniejsze od dębowych, no i tutaj niestety jest cały pies pogrzebany. To nie wygląda dobrze w momencie, kiedy te deski znajdują się obok siebie. A jak jeszcze dodatkowo dorzucimy do desek dębowych deski, to jest akurat drewno dżunglowe. To są deski dżunglowe, to ciężko w to uwierzyć, ale no zwróćcie uwagę, są właściwie identyczne. Niestety, jeśli o mnie chodzi, liście wyglądają również źle. Właściwie wszystkie, bez wyjątku. No sami zwróćcie, ja w tej chwili jestem na fancy i to wygląda źle. Zdecydowanie nad tym trzeba by popracować. No jedyne, co ratuje sytuację, to jest to, że ten texture pack to jest ciągle work in progress. No nawet na drzewie to wygląda źle. Za to róże są ładne. I te żółte róże też są ładne. Kaktusy są brzydkie. I dodatkowo coś tu ktoś miał na myśli, ale mu chyba nie wyszło. O ile dawno się nie miałem do czego przyczepić w kwestii owoców kakaowca, czy tam nasion, tak, owoców kakaowca, no to niestety tym razem temu texture packowi się oberwie, bo w momencie, kiedy to wisi na tym drewnie, to wygląda dziwnie, wygląda, jakby się świeciło. No i w sumie można by to ozdobnie jako lampkę wykorzystać, jednak no, moim zdaniem, poza tym, że się nie zgrywają trochę tekstury na ściankach bocznych z teksturą na czubku, no to tak jakby to było po prostu zbyt jasne. Nie za bardzo pasuje do tego drewna, na którym wisi, i do reszty tekstur w okolicy. Zboże moim zdaniem to tutaj też jest jakaś pomyłka. W kwestii rzeczy, które płoną i płyną. Po ogniu nawet nie wspomnę, bo to jest ciągle default. Woda płynąca z góry wygląda inaczej. Inaczej. To jest taki efekt, ciężko mi na tym położyć ręki, jak to nazwać. Może dlatego, że to jest animacja zrobiona tak trochę dwustopniowo, że w jednym miejscu animacja jest statyczna, a w drugiej warstwie ta animacja się przemieszcza. Widać to trochę lepiej na kolumnie lawy, gdzie płyną tylko te kropki, a inne kropki są nieruchomo i może stąd ten taki efekt, co sprawia wrażenie, że tak jakby powierzchnia tej lawy była trochę bardziej zastygła, a cały ruch odbywał się pod spodem. Tak, to jest chyba to. Niestety lawa stojąca jako jeziorko wygląda już źle. Jak widzieliśmy ten efekt, uj, ja, wow, płonę. Widziałem już ten efekt w innym texture packu i to jest taka magma taka już zastygająca powolutku. Stojąca woda i płynąca poziomo woda wyglądają, no powiedzmy przyzwoicie. Prędkość też mają dobrą. Na pewno rzeczami, które wyglądają ładniej z takich przedmiotów, które mają, no nie wiem, być ozdobnymi, no to na pewno są to żelazne drzwi, które wyglądają jak żelazne drzwi. <laughs> Jak człowiek na nie patrzy, to widzi, że to jest twarde i ciężkie. Włazy wyglądają trochę gorzej. Co prawda okienko jest ładne, podoba mi się. Drzwi drewniane w sumie widać, że są drewniane, jednak w zestawieniu tych rzeczy otwieranych tutaj nawet furtek, no to, no dobra, furtki są beznadziejne, ale te drzwi drewniane wyglądają zdecydowanie słabiej od pozostałych. Wspomniałem już, zdaje się, o tym na początku, ale zdecydowaną zaletą tego texture packa jest to, że autor od razu, pomimo że jest to work in progress, od razu rozwija wsparcie dla dodatkowych modów. W pierwszej kolejności jest to, zdaje się, paczka Feed the Beasta. Również ten support nie jest tam do końca kompletny, jednak póki co, tak jak powiedziałem, jest to work in progress. Dodatkowo oprócz tej wsparcia dla paczki Feed the Beastowej jest tam kilka modów dodatkowych. No ale tak jak mówię, work in progress to jest <laughs> mod, który ma taki status w dalszym ciągu, ma, że tak powiem, no, swoje własne kryteria, ciężko go jest oceniać. Pomimo wszystko, w tym momencie już jest na tyle zaawansowany, że można go ściągnąć i grać na nim i nikt no, nie będzie miał jakichś problemów, że jest zbyt dużo defaultowych tekstów. Może czarna wełna jest jeszcze trochę za czarna w porównaniu z innymi, ale damy radę. Kolory są w porządku. Kolory są w porządku, mają mniej więcej dobry kontrast, dobrą barwę i nasycenie i tak dalej. Faktura mogłaby być trochę lepsza, bo wygląda jak taki trochę drapak, ale co tam. Ogólnie wrażenie o T42 Texture Pack, no muszę przyznać, że paczka ma ambicje. Jeżeli chcecie, możecie ją pobrać i wypróbować. Linki oczywiście jak zwykle w opisie pod filmikiem. Dodatkowo, jak zwykle, zachęcam Was do zgłaszania kolejnych sugestii związanych z kolejnymi texture packami, o których chcielibyście usłyszeć w tej serii. Jak również zapraszam do zgłaszania siebie, swojej osoby i texture packa, na którym gracie, o którym chcielibyście opowiedzieć. To w takim razie wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia w kolejnym odcinku z cyklu Subiektywnie. Cześć!